Cześć, witam się z Wami na kanale Bujdo Beauty i zapraszam Was dzisiaj na film, w którym pokażę Wam, jak na sobie wykonuję zabieg radiofrekwencji mikroigłowej. Zastanawiałam się właśnie, jak ten film ugryźć, bo gdybym wykonywała zabieg na modelce czy na mojej klientce, to później ciężko by mi było weryfikować dzień po dniu, jak faktycznie przebiega ten proces gojenia się skóry, więc postanowiłam, że dzisiaj na sobie wykonam właśnie radiofrekwencję mikroigłową i pokażę Wam efekty dzień po dniu, żebyście wiedziały, czego możecie się spodziewać po tym zabiegu. Ja jeszcze tylko przypomnę, że jestem kosmetologiem, mam tutaj sprzęt do radiofrekwencji mikroigłowej w gabinecie, pracuję nim na co dzień, więc zabieg nie jest wykonywany we własnym zaciszu domowym. Jest to zabieg, na który właśnie już przychodzi się do gabinetu kosmetologa albo do gabinetu z zakresu medycyny estetycznej. Nie jest to absolutnie zabieg, który wykonujemy w własnym domu. Jestem z tego zabiegu przeszkolona, więc wszystkie procedury, które wykonuję, są oparte na mojej wiedzy, doświadczeniu i oczywiście kwalifikacji, które uzyskałam w swojej pracy. I jeszcze tylko dodam, że jeśli chcecie mieć więcej informacji na temat tego zabiegu, przeciwwskazania, wskazania i w takie różne rzeczy, niuanse, o których warto wiedzieć, decydując się na ten zabieg, to zapraszam Was do mojego innego filmu, gdzie bardzo dużo mówię na temat tego zabiegu, a dzisiaj tylko taka praktyka, jak wygląda zabieg i jak wygląda później gojenie. Zapraszam. No i jak widzicie, mamy już pierwszy etap za sobą, to znaczy, że nałożyłam sobie krem znieczulający, który troszeczkę uśmierzy ból w trakcie zabiegu. To nie jest takie must have, mam klientki, które spokojnie wykonują to bez znieczulenia, aczkolwiek ja mam dosyć niski próg bólu, więc nie będę się tutaj, wiecie, obciążać jeszcze dodatkowo psychicznie, więc dwadzieścia minut sobie potrzymam znieczulenie na bazie lidokainy pod okluzją i zaczniemy sobie nakłuwać skórę. Teraz widzę, nie wiem czemu, ale ominęłam tą partię z znieczuleniem. Także muszę sobie jeszcze tutaj troszeczkę dołożyć. Nie wiem, jakoś tak się zagadałam. W ogóle w trakcie nagrywania, kiedy nakładałam znieczulenie, to nagrywałam, ale się okazało, że się nie nagrywa, więc pokazuję Wam się już tutaj w znieczuleniu. No dobrze, znieczulenie już działa, czuję to bardzo mocno. Ściągnęłam sobie z tej strony, bo zaczniemy sobie od policzka i właściwie tylko na policzku Wam pokażę mniej więcej, jak ten zabieg wygląda, żebyście wiedziały, na czym to polega. Ja Wam opiszę, te, opiszę też moje od-, odczucia ewentualne bólowe. Jak widziałyście, teraz wyciągnęłam z takiego sterylnego pakietu cartridge, który jest oczywiście jednorazowy. Wkładam go tutaj. Załączam ssanie jeszcze dodatkowe. Ustawiam sobie parametry. Zawsze mam taką ściągawkę w razie czego, żeby się nie zgubić. Parametry są bardzo ważne. Mimo że wydaje mi się, że znam je na pamięć, to wolę sobie jeszcze na pewno przejrzeć tą kartkę. Półtora milimetra, zero przecinek dwa sekundy, dziewięćdziesiąt watów. Dobra. Urządzenie się podświetliło. Włączę sobie wakuum, czyli takie wciąganie skóry.
I zaczynamy teraz. Żeby to Wam pokazać, żeby siebie widzieć, ale żeby Wam pokazywać też tutaj w kamerze. No dobra. Wezmę sobie wacik. Skóra jest oczywiście zdezynfekowana. I czuć ciepło, tak? Podgrzewa się skóra i wbijają się igiełki. No, tego znieczulenia nie trzymałam jakoś bardzo długo, trzymałam poniżej dwudziestu minut, więc coś tam czuję, ale nie na tyle, żeby, wiecie, uciekać. Ja akurat swoim urządzeniem pracuję sobie tutaj na trzy przejścia na różnych głębokościach. Pewnie każde urządzenie ma troszeczkę inaczej. Mhm. Okej. Okej. Dobra, tu już sobie będę pracować troszkę na mniejszych obrotach, bo tu są w sensie mniejszy wysuw igieł i mm, mniejsza moc R F A, dlatego że y, pod okiem jest bardzo mało tkanki tłuszczowej. No i wiadomo, że nie chcemy za bardzo tej okolicy podgrzewać, żeby po prostu nam tutaj skóra nie zwiotczała. Taka jest prawda. Ja bym powiedziała, że idealną klientką do tego zabiegu jest osoba, która ma dosyć grubą, porowatą skórę i boryka się już gdzieś tam z pierwszymi oznakami starzenia. Wtedy faktycznie warto sobie w taki zabieg zainwestować. Jeśli mamy takie bardzo szczupłe buzie, takie wręcz wychudzone, jak dziewczyny czasami przychodzą do mnie, bo mocno schudły, to ja wtedy odradzam ten zabieg, ponieważ ten tka-, tej tkanki tłuszczowej i tak już jest mało, więc, więc raczej jest to słaba kwalifikacja do zabiegu, ale oczywiście wiadomo, że zawsze warto iść na konsultację. Dobrze, to sobie dokończę jeszcze ten policzek na mniejszych obrotach, czyli jeden, dwa, dwa. Dobra, i lecimy sobie drugie przejście. Tu chodzi o to po prostu, żeby popracować sobie na wszystkich głębokościach skóry. Ja sobie tak pięć razy zawsze wolę sprawdzić te parametry. To samo robię, kiedy wykonuję zabieg na swoich klientkach. No nie chcemy się raczej pomylić, czy tam kogoś, wiecie, poparzyć. To jest jednak już praca na urządzeniu, więc my trochę też musimy myśleć, a nie oddawać się w ręce maszyny. No to już zdecydowanie mniej bolesne. Płyciej się to po prostu wbija w skórę.
No i tak to będzie wyglądać, słuchajcie, nie ma tutaj nic takiego odkrywczego. Pokażę Wam się za chwileczkę, jak będę wyglądać po tym całym zabiegu. O. Także widzimy się za momencik. Ok, ja już jestem po zabiegu. Jak widzicie, skóra nie wygląda najgorzej. W sensie, no, jest czerwona, wiadomo, jak to po zabiegu igłowym i jeszcze z użyciem energii. To jest jakby poza protokołem. Ja sobie po prostu nakładam jeszcze kwas migdałowy, cytrynowy i mlekowy. Jakby jestem kosmetologiem, ja sobie robię, to robię we własnym gabinecie, na własną odpowiedzialność. Mam tą procedurę przetestowaną, aczkolwiek jeśli... Yy, no raczej nikt nie ma tego urządzenia w domu, ale jeśli gdzieś tam wykonujecie te zabiegi, yy, bo wiem, że oglądają też osoby z tym urządzeniem, które posiadają to urządzenie w swoim gabinecie, to też się nie sugerujcie tym, co ja robię na swojej twarzy i absolutnie nie łączcie w jednej procedurze zabiegowej kwasów i radiofrekwencji na pierwszym zabiegu. Zawsze pamiętajcie, żeby przetestować sobie raz kwasy, raz radiofrekwencja sama i ewentualnie jak skóra to dobrze znosi, to dołączyć te kwasy, ale to jest oczywiście poza procedurą, to jest tylko taki, to jest taki mój pomysł na dzisiaj na siebie, ponieważ dawno sobie nic nie robiłam i po prostu czuję, że moja skóra potrzebuje takiego szota wzmacniającego. No dobrze, nałożę kwas, raczej nic się tutaj takiego nie wydarzy, bo to są takie stężenia bardzo niskie. To jest taki kwas na skórę, która, wiecie, jest trochę szara, matowa i potrzebuje, żeby ją troszeczkę, wiecie, odżywić. Skóra, która potrzebuje po prostu trochę blasku, więc tak naprawdę nic się wielkiego nie wydarzy, a my się widzimy, słuchajcie, jutro rano. Mamy godzinę, no patrzcie, nie widziałam zegarka. Mamy godzinę około osiemnastą, więc raczej się zobaczymy gdzieś około godziny siódmej rano. Pokażę Wam, jak skóra wygląda. Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami w dniu kolejnym. Minęło jakieś dwanaście godzin od zabiegu i słuchajcie, jakby się nie przyglądać, to praktycznie nie widać nic. Jak się trochę przyjrzymy, to widać taką delikatną krateczkę. O, widzicie teraz na pewno, że ta struktura skóry jest nierówna. O, mhm, tutaj widać. Yy, czoło pięknie już się błyszczy, także fajnie to wygląda. Idę się właśnie kąpać. Zaraz będę robić pielęgnację, więc Wam przy okazji pokażę, czego będę używać w porannej pielęgnacji. I tak wygląda moja poranna pielęgnacja, czyli delikatny żel myjący z kwasem laktobionowym, który działa kojąco. Tu jest jeszcze taka esencja ze śluzem ślimaka. Ja sobie tego używam jako serum, fajnie nam nawilża skórę, tworzy taką poduszeczkę nawilżającą I krem z filtrem z Dermomediki. On mi się świetnie sprawdza właśnie po zabiegach, bo ma dodatek cynku, więc ładnie nam się skóra goi. Wybaczcie mi, że takie brudne opakowanie, ale już kurczę, wszędzie to miałam na wakacjach, gdzieś tam wrzucałam w torbę, więc no już tego się nie da niestety zmyć. I tak to wygląda i nic więcej tak naprawdę nie trzeba. Myjemy buzię, nakładamy serum i oczywiście krem z filtrem, żeby buzię zabezpieczyć przed słońcem. Ok, pielęgnacja zrobiona, krem nałożony. Jak widzicie, ta skóra jest trochę taka jaśniejsza, bo ten dodatek właśnie tlenku cynku sprawia, że ta skóra jest troszeczkę biała. To się zaraz mi pięknie wchłonie, ale uwielbiam ten filtr właśnie za to, że nie jest taki klejący. Zaraz się wchłania w taki mat i mogę sobie spokojnie w tym dzisiaj chodzić cały dzień. Nie maluję się dzisiaj, tym bardziej, że dzisiaj się nie ruszam z domu. Zresztą widzicie, cebula na głowie zrobiona. Idę właśnie popracować, dziecko oddane do przedszkola. I widzimy się jutro rano, zobaczymy, jak to się pięknie goi, bo już czuję, że jest fajnie, ale tak naprawdę widzę efekty dopiero tego kwasu. A wiadomo, że na efekty R F A musimy sobie poczekać, ponieważ my chcemy zastymulować produkcję kolagenu. A kolagen, kolagen potrzebuje trochę więcej czasu, więc takie pełne efekty tego zabiegu pewnie będą dopiero po miesiącu, ale chcę Wam pokazać, że wcale po tym zabiegu nie wygląda się okropnie. No chyba że ktoś Wam po prostu zrobił jakieś mega mocne parametry, to wtedy będziecie chodzić z taką kratką przez tydzień, ale raczej to nie powinno mieć miejsca. Dzień dobry, dzień dobry. Mamy dzisiaj drugi dzień po zabiegu. Ja już jestem po pielęgnacji twarzy, po kąpieli. Jak widzicie, piękne glow się cały czas utrzymuje, a właściwie dopiero zaczyna się robić takie porządne glow. Yy, czy są jakieś ślady? No widzicie, znowu jak się przyjrzeć, to oczywiście, że coś tam widać, ale jak kogoś tak zobaczycie z daleka, kogoś po takim zabiegu, to byście pewnie się nawet nie zorientowały. Jadę właśnie dzisiaj do pracy, nie maluję się jeszcze, mam takie fajne, przyjemne napięcie na skórze, więc sobie to zostawimy. Pokażę Wam jeszcze moją poranną pielęgnację, co sobie dzisiaj nakładałam i wydaje mi się, że pokażę Wam się jeszcze później w makijażu, na przykład jutro, jak to wygląda, bo ja zawsze lubię ten efekt, jak pierwszy raz po zabiegu nakładam makijaż i ta skóra jest taka po prostu świetlista, czysta, pory są domknięte. No, super to wygląda, także jestem bardzo zadowolona z efektów. Cieszę się, że też nie zrobiłam sobie jakiegoś bardzo mocnego tego R F A, no bo też w moim wieku nie jest to potrzebne, żeby jakoś tam podgrzewać te tkanki niepotrzebnie, tylko tyle, żeby je troszeczkę e, zastymulować, taki wiecie, akcent im dać mm, i, i to wystarczy tak naprawdę. A jeśli chodzi o dzisiejszą pielęgnację, to tak jak wcześniej ten żel z kwasem laktobionowym, on jest fajny, delikatny na rano. Zaczęłam już używać witaminę C, która właśnie też towarzyszy produkcji kolagenu i ona też sprawia właśnie, że jest takie piękne glow. Tylko uwaga, jeśli macie skórę po R F-ie taką mocno podrażnioną, to witaminy C sobie nie nakładajcie. Ja to oczywiście dostosowuję do swojego aktualnego stanu skóry, więc jak Was coś tam piecze, to witamina C jeszcze nie. Krem pod oczy, taki Biomimetic Eye Cream, czyli taki z peptydami biomimetycznymi, które troszeczkę nam niwelują to obkurczanie się drobnych mięśni wokół oczu. I na koniec krem z filtrem z Dermadance. Bardzo lubię te kremy, które są stworzone właśnie przez panią dermatolog z mojej okolicy, ponieważ te składy są naprawdę takie, wiecie, wyważone, sprawdzone. Nie ma tam ściemy. Widzę, że, że tam po prostu pani doktor robi dobrą robotę. Także tak to wygląda. Idę do pracy i widzimy się jutro. To jest nagranie tego samego dnia, natomiast chciałam Wam pokazać, jak twarz wygląda gdzieś tak w połowie dnia, bez makijażu, bez żadnych pudrów i tak dalej, bo taką ciekawą jeszcze, takim ciekawym efektem po radiofrekwencji mikroigłowej jest to, że wiadomo, pory nam się trochę obkurczają i przez to też sebum nam się troszeczkę mniej wydziela. Wiadomo, sebum jest potrzebne, nawilża skórę i tak dalej, ale chodzi o to, że być może zmniejszy Wam się właśnie taki problem, że gdzieś w ciągu dnia ta strefa T mocno się przetłuszcza, musicie się pudrować i tak dalej, więc chciałam Wam pokazać jeszcze bez makijażu, że naprawdę ta skóra, ona się świeci, jakby takie jest naturalne glow, natomiast nie jest to taka, wiecie, po prostu spocona skóra, taka bardzo mocno tłusta, więc jeśli macie z tym problem, no to też będzie to dla Was super zabieg. Dzień dobry, dzień dobry. Trzy dni po zabiegu jest już naprawdę bardzo dobrze. Skóra przestała też się tak czerwienić, bo zauważyłam, że kiedy zmieniała się temperatura otoczenia, to troszeczkę ta buzia się czerwieniła, to jest jak najbardziej normalne, były nakłucia, było podgrzanie tkanek, był kwas, więc ta skóra mogła być bardziej reaktywna. Natomiast dzisiaj mm, jestem tak pół godziny po pielęgnacji i naprawdę to wygląda dobrze. Pokażę Wam jeszcze tutaj. No, gdzieniegdzie. Gdzieniegdzie jeszcze widać tą krateczkę, ale spójrzcie, tak jak sobie nagrywam, żadnych filtrów tu nie mam, to nic takiego nie widać. Pokażę Wam jeszcze moją dzisiejszą pielęgnację i tak naprawdę jakby miało się coś łuszczyć, to wydaje mi się, że już by się łuszczyło, raczej po tych trzech dniach, więc nic się nie łuszczy, a widzicie, i robiłam nakłucia i kwasy. Ale o to mi chodziło, żeby tam się nic nie łuszczyło, ponieważ nie chciałam też za bardzo zaburzać tej bariery skórnej. I co? Jaki plan na teraz? Za tydzień sobie zrobię mezoterapię głową, żeby skórę fajnie odżywić i naprawdę będą świetne efekty. A tutaj dzisiejsza pielęgnacja, czyli klasycznie żel z kwasem laktobionowym, esencja ze śluzem ślimaka, ją kupiłam w Hebe, krem pod oczy z Nuxa, powiem Wam, świetny jest ten krem, taki kurczę masełkowy, taki, czuć, że tam coś jest pod tym okiem. Ja go akurat dostałam w paczce P R, ale naprawdę jest świetny i wykorzystałam praktycznie całe opakowanie. Zapach troszeczkę mnie drażni, ale ogólnie działa super. No i krem z filtrem, już wiecie, znacie Dermadance od pani doktor Żerdzińskiej. Idę sobie pobiegać i widzimy się, jak będę robić już makijaż.
No i dzień dobry, witam się z Wami tak naprawdę już w ostatnim, czwartym dniu po zabiegu. Jestem już w makijażu, chciałam Wam pokazać jeszcze, jak wygląda twarz pomalowana, czy coś jeszcze widać. No raczej już nic nie prześwituje tutaj, nic się nie łuszczy, także jak widzicie, ta mieszanka radiofrekwencji z kwasem to nie był zły pomysł, ale też pamiętajcie, że ja sobie u siebie dobieram takie zabiegi, na ile znam swoją skórę. Już to mówiłam, ale jeśli macie klientki, których nie znacie, to ja bym w ogóle ich nie wykonywała zabiegu R F A na pierwszym zabiegu. Zacznijcie sobie od jakichś innych zabiegów, na przykład od mezoterapii mikroigłowej. Jeśli skóra będzie dobrze reagować, jeśli jest w dobrej kondycji, to ewentualnie radiofrekwencja mikroigłowa. No ja jestem zachwycona efektami. Patrzcie, jak tutaj się pięknie błyszczy czoło. Tutaj czuję takie ładne napięcie, naprawdę. Dla mnie, jako dla no już trzydziestolatki, taki zabieg raz na pół roku spokojnie wystarczy. Ja nie robię tego zabiegu w serii, nie widzę takiej potrzeby. Co sobie zrobię ewentualnie jeszcze za tydzień, to po prostu zrobię sobie jakąś taką silniejszą mezoterapię igłową i na razie dam swojej buzi odpocząć, bo ona się fajnie regeneruje sama i po prostu będę sobie działać z pielęgnacją. I jeszcze Wam chciałam powiedzieć, że w pielęgnacji wieczornej wdrażam sobie retinal. Nie wiem, czy to widać? O. Oczywiście, że nie widać. Zrobię Wam przebitkę. Retinal Dermaden z bakuchiolem i z kwasem traneksamowym, więc będziemy sobie dodatkowo działać na takie rozjaśnianie buzi. To jest poziom pierwszy, więc mogę sobie spokojnie używać tego codziennie w mojej wieczornej pielęgnacji. Retinal jest takim składnikiem, który ma udowodnione działanie przeciwstarzeniowe, więc oczywiście zabiegi zabiegami, ale to, co robimy w ciągu dnia, takie nasze małe nawyki, to, co powtarzamy każdego dnia, ma ogromne znaczenie. Także mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli chcecie więcej takich filmów z serii Robię sobie zabieg i pokazuję Wam dzień po dniu, jak się skóra goi, to koniecznie napiszcie mi o tym w komentarzu. Do zobaczenia, cześć!